No dobrze, ale co to jest tak naprawdę ten Angkor? I czemu ludzie tutaj tak tłumnie uderzają? Więc Angkor jest kompleksem świątyń, największym na świecie, budowanym między dziewiątym a piętnastym wiekiem naszej ery przez licznych króli, którzy władali Imperium Khmerskim tutaj w Kambodży. No dobra, ale co jest takiego szczególnego w tym, że było sobie jakieś miasto w Azji Południowo-Wschodniej w piętnastym wieku? E, otóż Angkor jest o tyle niesamowitym miejscem, że miasto to w czasach swojej świetności miało milion mieszkańców. Większość z nich zajmowała się utrzymywaniem tych wszystkich licznych świątyń, które się tutaj znajdują. Ale co ciekawe, w tym czasie, to był bodajże trzynasty, czternasty wiek, kiedy Angkor miał swoje lata właśnie świetności. W tym czasie w Europie na przykład największe miasta, czyli Paryż i Londyn, miały siedemdziesiąt i trzydzieści tysięcy ludzi, czyli Paryż miał siedemdziesiąt tysięcy mieszkańców, a Londyn około trzydzieści tysięcy mieszkańców. Tak więc ze swoją populacją miliona ludzi to było naprawdę niesamowicie rozwinięte i przeogromne na tamte czasy miasto. Kolejną ciekawą rzeczą jest to, że Miasto to zostało zbudowane na terenach bagiennych w dosyć ciężkim klimacie tak naprawdę. Fakt, że przez pół roku są powodzie, a pół roku jest susza, sprawia, że życie w tym regionie naprawdę jest ciężkie. To, że to miasto mogło się tak rozwinąć do takiej populacji, głównie e, było możliwe, dlatego że wymyślono bardzo sprytny i bardzo produktywny system kanałów, jezior i zbiorników wodnych, które zatrzymywały właśnie wodę deszczową z okresu spory deszczowej na porę suchą. Dzięki temu możliwe były na przykład zbieranie czy uprawianie ryżu tak naprawdę trzy razy w roku. Normalnie jest to możliwe tylko raz w roku. Kolejną ciekawą rzeczą na temat Angkoru jest to, że zostało ono opuszczone w piętnastym wieku tak naprawdę na przestrzeni kilku lat, bardzo szybko. Czemu? Do końca nie wiadomo. Są różne teorie na ten temat. Jedną z nich jest to, że był to region, który był często napadany przez albo królestwo Cham z, ze wschodu, albo królestwo Ayutthaya z zachodu. Więc toczyły się tutaj liczne bitwy. Natomiast drugą teorią, taką chyba najbardziej popularną, jest to, że system kanałów wodnych się rozregulował w wyniku zmian klimatycznych, jakie nastąpiły na tym regionie, w tym regionie, czyli wycinka drzew. Chwilę, bo nie chcę tutaj jechać w pająki jakieś. Czyli właśnie eksploatacja i wycinka drzew, która no, doprowadziła prawdopodobnie do tego, że te poziomy wody przestały być takie dobre. Angkor został zapomniany na kilka wieków. Tak naprawdę z niektórych tylko świątyń korzystali mnisi buddyjscy, natomiast większość z nich pochłonęła dżungla.
Zostały one z powrotem odkryte w dziewiętnastym wieku, gdy Francuzi skolonizowali Kambodżę. Wówczas zaczęli oni odrestaurowywać niektóre świątynie i w dwudziestym wieku, w latach dziewięćdziesiątych, kompleks ten został wciągnięty na listę zabytków UNESCO. Dlaczego w kompleksie tym zostały tylko świątynie? Dlaczego nie ma pozostałości wszystkich innych budynków? W końcu mieszkało tutaj milion osób, więc na pewno były tutaj również inne budowle i inne konstrukcje. Większość z pozostałych budynków, nawet pałace królewskie, były budowane z drewna. Przez stulecia oczywiście drewno zostało kompletnie zniszczone przez deszcze, przez klimat, przez dżunglę i dlatego właśnie zostały się tylko świątynie.